Gdy DeepDry przyjeżdża na miejsce szkody wodnej po zalaniu, sprawdza parametry powietrza. Sprawdzamy właśnie wilgotność, bo ta podwyższona wilgotność jest jednym z objawów zalania, ale jest również dowodem dla nas, dlaczego powinniśmy osuszać dane pomieszczenia, bo to wy w nich mieszkacie i czujecie się źle po prostu. Możecie przeprowadzić sobie drobny eksperyment przez najbliższy tydzień albo dwa, albo jak przyjdzie wam do głowy, gdy będziecie sprawdzali, jaka jutro ma być pogoda, sprawdzajcie sobie również wilgotność w swoich telefonach. Zobaczycie, jak niewiele dni w ciągu roku, w naszym klimacie oczywiście, jeśli oglądasz to w Polsce, bo jeśli mieszkasz w Afryce albo w tropikach, będziesz miał zupełnie inne wyniki. Jak niewiele dni w ciągu roku ma ten idealny zakres wilgotności. Jak ta wilgotność zmienia się na przestrzeni dnia. Jak rano jest inna, po południu, gdy wychodzi słońce, wieczorem, gdy zachodzi. To nie jest stała, która jest cały czas, więc ten parametr ma bardzo duży wpływ na to, jak się czujemy i kontrolowanie go, albo przynajmniej świadomość tego, jaka jest aktualnie wilgotność, może pomoże tobie w czuciu się po prostu lepiej.